Każdy mówi, co chce mówić, nie? Nie możemy tutaj... Nie można wychodzić z tak chujowego założenia, jak wychodzą niektórzy, że krzyczeć, że coś tam wolność słowa, że niech każdy robi, co chce robić, a potem w momencie, jeśli ktoś ma odmienne zdanie w jakimś temacie do ciebie, to nagle mówić, o, ale ty tak nie mogłeś powiedzieć. Więc jak najbardziej każdy mógł tak powiedzieć, do momentu, kiedy to nie przekracza jakiejś takiej granicy żenady, to niech sobie każdy mówi, co chce, no. Wiecie, inną rzeczą jest, jakby ktoś teraz wybiegł na ulicę i zaczął krzyczeć, że nie wiem, że papież go dotykał, nie? No wiecie, podaje jakąś abstrakcyjną tutaj <laughs> sytuację, no to wtedy to jest żenujące. Koniec końców, jeśli chce, kurwa, coś takiego krzyczeć, niech sobie krzyczy, ale no tyle, no. Więc co chciałem powiedzieć, no. No jest jak jest. Każdy powinien mówić, co chce mówić. Więc ja mogę mówić, że ten człowiek jest śmieszny, a on sobie może mówić, że go moje zdanie nie interesuje i to jest wspaniałe. Jakby tylko był taki problem w internecie, że ktoś komuś coś powiedział, to by było super. Niestety problem jest to, że zazwyczaj ktoś nie może sobie czegoś powiedzieć, bo go cenzurują. No. W jakiej nucie? No jakaś... Poczekaj, muszę się skupić. GG Easy. Więc no.
Mateusz przesyła 5 złotych. Ty kurwo, podrywanie mialo bycanie jak jest ogladanie filmików.
Możesz mi gałę opierdolić z matką. Będziesz mi mówił, kurwa, co mam robić. Więc no. Czy tatuaż? Tatuaż mam na ręce. Więc no. Dla mnie ogólnie żenujący jest fakt, że typ się spierdala do ludzi o to, że grają w gry komputerowe, a potem nawiązuje.
Audi A8 przesyła 5 złotych. Co sądzisz o Audi A8 G3 z silnikiem 4.2 o mocy 350 km?
Sądzę, że kurwa nie zadaje mi takich pytań, no.
Wiem, że jesteś za BMW, ale proszę o opinię. Pozdrawiam i czekam, aż kupisz tą nową M8.
Kurwa, pani Audi A8. Jeść czym chcesz, kurwa. Jedz co chcesz, jeść czym chcesz, słuchaj kogo chcesz. Więc no. Nigdy w życiu Audi nie jechałem, nie prowadziłem, o. Jechać jechałem. Nigdy w życiu Audi nie prowadziłem. Nie wiem, co, nie mam co ci odpowiedzieć na to pytanie. Poza tym ty jeszcze mnie coś specyficznego pytasz. To nie jest tak, że ja kurwa jechałem każdym samochodem na świecie i ci mogę przyrównać jednego do drugiego. Nie mogę tego zrobić niestety.
Rafan powiedział, że samo kupuje M8, to prawda? To nie jest prawda. Znaczy to jest połowicznie prawda. M8 nie, kupuję 850i w M-pakiecie, czyli M850i kupuję.